Zapraszamy do eksperymentu z algorytmami i uczącymi się maszynami. Dzięki temu na własnej skórze poczujecie konsekwencje rozwoju techniki. Wiesław Bartkowski, jestem kuratorem i współautorem wystawy Cześć, znam Cię, jestem Tobą. Premiera wystawy podczas Gdynia Design Days 2020. Zapraszam do interaktywnego przewodnika i do głównej części wystawy doświadczenia online pod adresem znamcię.com. Zdaniem profesor Shoshany Zuboff weszliśmy w nową erę, którą nazywa kapitalizmem inwigilacji. Świetnie to oddaje fraza: kiedyś ty przeszukiwałeś Google'a, teraz on przeszukuje ciebie. Naszą wystawą chcemy pokazać, czym ta nowa era się charakteryzuje. Czy odbiera nam wolność, czy zabija naszą kreatywność i blokuje wyobraźnię, jak zmienia naszą kulturę.